Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak szybko złowić wszystkie czterdzieści cztery rybki w Fortnite. Oprócz uzupełnionej kolekcji, po złowieniu wszystkich rybek otrzymamy również osiągnięcie fanatyk wędkarstwa, które pojawi się w zakładce kariera. Tak jak w poprzednich sezonach, niektóre ryby można złowić tylko profesjonalną wędką. Inne tylko w nocy. A jeszcze inne tylko na określonych obszarach: nadbrzeżnych, leśnych, bagiennych lub górzystych. I tak jak to miało miejsce w poprzednich sezonach, najszybciej kolekcję uzupełnimy łowiąc w laboratorium bojowym, gdzie nie będą nam przeszkadzali inni gracze oraz zbliżająca się strefa. A więc wchodzimy w laboratorium bojowe. I oczywiście wybieramy porę dnia jako noc, ponieważ dzięki temu będą nam się pojawiać rybki występujące i w dzień, i w nocy. Następnie szukamy ulepszonej wędki. I w zależności od tego, których rybek nam brakuje, wybieramy obszar łowienia. Aby złowić ryby występujące na obszarach nadbrzeżnych, należy łowić na skrajach mapy. Interesujące nas ryby to pięć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i trzydzieści sześć. Aby złowić ryby występujące na obszarach leśnych, polecam łowić w piszczącej puszczy. Interesujące nas ryby to sześć, dwadzieścia pięć oraz trzydzieści osiem. Aby złowić ryby występujące na obszarach bagiennych, należy łowić w okolicach siorbanych szuwarów. Interesujące nas ryby to dziesięć, trzynaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i trzydzieści siedem. Natomiast, aby złowić ryby występujące na obszarach górzystych, należy łowić w okolicach gór. Interesujące nas ryby to jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści oraz trzydzieści pięć. Resztę rybek można złowić wszędzie, więc nie powinny sprawić problemu. Oczywiście poza mściwym płaszczakiem. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!